Cześć, witajcie, tutaj Noon z tej strony. Powracam znowu po sporej przerwie, ale tym razem postaram się filmiki dodawać gdzieś tak co tydzień, co dwa. Nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, no ale postaram się. Dzisiaj sobie gram na mapce Crash, tryb dominacja. Jako bronię mam Skara z FMJ i aa-12. Moje perki to Padlinożerca, Ninja i Moc Obalająca. Killstreaki, Predator, Harrier i AC-130. Tutaj ładnie zabiłem sobie gościa, trafienie w głowę. To miejsce jest bardzo dobre na Crashu właśnie sobie, żeby zakampić, bo C jest bardzo blisko, no, oni naprawdę nie orientują się, widzicie, strzelam w nich, nawet się nie patrzą w górę. Rzuciłem semtexa, no ale to nic mi nie dało. Tutaj sobie zabiłem ładnie dwóch gości. I będę leciał dalej. Takie małe zmiany trochę, po prostu moje komentarze są moim zdaniem trochę za monotonne i za długie, więc w pewnych momentach, jak zauważycie, przyspieszam po prostu troszeczkę cały gameplay w tych momentach, w których naprawdę się mało dzieje, no żeby was po prostu nie zanudzić. Dzięki temu filmiki będą krótsze i moim zdaniem intensywniejsze i ciekawsze po prostu. Przynajmniej taką mam nadzieję, jak to wyjdzie, jeszcze nie wiem. No powracając do gry, jest kilka bardzo fajnych momentów, co zobaczycie sobie w dalszej części gry. No jak na razie no sobie biegam, przypalam głupa. Dlatego zmieniając temat, chciałbym nawiązać do tego, że za jakiś już niecały miesiąc wychodzi Call of Duty Black Ops, czyli moim zdaniem Modern Warfare pójdzie w zapomnienie i wszyscy się rzucą na Black Ops i to naprawdę to jest to, na to się czeka. Jeszcze teraz w poniedziałek powinna przyjść moja nowa mysz, więc już w ogóle oj, będzie się działo, będzie się działo. Przynajmniej mam taką nadzieję, że coraz lepiej będzie, będą mi wchodziły gameplay i tak dalej, że już wchodzę po prostu w małą wprawę. No, a jak wyjdzie Black Ops, naprawdę zawalę was wszystkim, wszystkim co możliwe. Gameplayem z multiplayera, z single playera, z Nazi Zombie. Naprawdę będzie tego natłok i się nie znudzicie. Teraz trochę tak przerywając, tutaj właśnie przechodzimy do, że tak powiem, kwintesencji całego gameplayu. W tym momencie, no tutaj nie akurat, ale za chwilę wparuję tam i zrobię naprawdę porządną sieczkę i pokrzyżuję im małe szyki. Tutaj wyskoczy gościu, ładnie go zabiłem. Rzuciłem sobie semtexa, następny wyskoczył, ale tutaj też AA-12 sieje spustoszenie na bliskich tych, <laughs> no na close quarters, nie wiem, jak to w sumie po polsku powiedzieć. W każdym razie to jest naprawdę zabójcza broń. Nie wiem, czy można ją nazwać noobską, bo zasięgu nie ma zbyt dużego. Tutaj lekki fail, ale za chwilę powracam. No, <laughs> o to właśnie chodzi. To jest coś, coś pięknego. Ta broń naprawdę to jest potęga. Jeżeli ja ją używam, to naprawdę jest super, ale to działa w dwie strony. Za to jak ktoś używa, to jest bardzo irytujące, bo ta broń jest potężna. Potęga jedna wielka. W tym momencie doszedłem do Harriera, ładnie go puściłem, dzięki niemu zdobędę sobie trochę killi. Za chwilę dobiję do AC.
Nie wyszło mi to za, za dobrze, bo nie jestem jakoś wprawiony w grze AC-130. Wolę Chopper Gunnera, ale z AC-130 po prostu jest więcej zabawy i jakoś tak przyjemniej. Chopper Gunner trochę się przejadł moim zdaniem. No, trzeba się rozwijać, trzeba coś zmieniać. Jak widzicie, gram sobie na nowych mapkach. Kupiłem sobie DLC, bo jakoś była po prostu promocja, że jedno DLC 25 zł, moim zdaniem bardzo przyzwoita cena. Nie chciałem wydawać 100 zł na dwa DLC, ale teraz tak sobie pomyślałem, że no 50 zł na dwa DLC, 10 nowych mapek, no jakoś mi to umili po prostu czas do wydania Black Opsa. Ładny podwójny kill przed chwilą był z AC-130. I dokładnie widzicie, gameplay może nie jest jakoś cały specjalnie ciekawy, ale są momenty. W sumie o to w tym wszystkim chodzi. Już też nie gram w sumie dla jak najwyższych skorów, bo coraz większy, nie wiem, nawet na DLC 4, kamperzy, G18, to jest w ogóle jakaś plaga, nie wiem. Im gra ma więcej, no, więcej jest po premierze, tym to wszystko się normalnie, nie wiem, pogarsza jeszcze, jest gorzej niż było. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ludzie są po prostu strasznie dziwni, ale akurat ten mecz był przyjemny bardzo, bardzo miło mi się grało. Oby więcej po prostu tego typu gameplay. W końcu w grach chodzi o to, żeby się dobrze bawić, a nie tylko jak najwyższy wynik w grze. Chociaż <laughs> też wiadomo, jeżeli się wygrywa, to jakoś się przyjemniej gra. Ale to też zależy wszystko od jakie kto ma do tego podejście i czy się angażuje, czy nie. Ja akurat do Modern Warfare może podchodzę tak trochę na poważnie, jeżeli mi nie idzie, to się irytuję, ale no, też nie wolno przesadzać, to jest w końcu tylko gra. Też mało mówię o gameplayu, ale wychodzę z założenia, że po prostu ta gra już ma tyle czasu, już tyle jest po premierze, że jeżeli ktoś ogląda te filmiki, to naprawdę wie o co chodzi. Tak, no może podam taką jedną fajną, moim zdaniem, wskazówkę co do grania na dominacji. Zawsze warto jest zdobywać dwa punkty, na przykład A i B, czy B i C, ale zostawiać im jeden. Jeden z dwóch, bo wtedy punkty ci lecą szybko, ale wiesz też, gdzie się ci przeciwnicy zrespią i możesz ich zalać wtedy pociskami wszystkim innym możliwym. To jest naprawdę przydatna moim zdaniem wskazówka, bo jeżeli wiesz, gdzie twój przeciwnik się zrespi, to możesz działać i nie masz, w sumie masz wolną rękę, możesz robić wszystko, co ci się tylko podoba, o ile tylko ogarniasz. Mój filmik powoli dobiega końca.
Mam nadzieję, że powiedziałem wam kilka ciekawych rzeczy, ciekawostek i tak dalej, że podoba wam się to, co robię, że moje gameplaye. No jeżeli chcecie, żebym kontynuował, bo też się nad tym zastanawiam, czy kontynuować, chociaż w sumie nie, będę i tak kontynuował. Ale dajcie mi znać, co mógłbym zmienić, czy wam się podoba to przyspieszenie, że po prostu filmiki są moim zdaniem intensywniejsze dzięki temu. Dajcie znać, czy wam to się podoba i do usłyszenia też. Zapraszam do oglądania mojej reszty filmików. Oceniajcie, subskrybujcie, róbcie tylko <laughs> wszystko, co wam się podoba. Dziękuję bardzo wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!